Cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym zajrzymy sobie, co się dzieje z banankami, z bananowcami. Także zapraszam na film. Dawno nie było żadnych filmów o moich bananowcach. Także jak widzicie, bananowce od 15 maja wyjechały i niektóre z alokazji, kolokazji. Tu jest konkofi. No generalnie widać, że te liście są przypalone. Jeżeli chodzi o pogodę u mnie, to w zeszłym tygodniu było słonecznie, temperatury nawet około 40 stopni, do 40 stopni. Natomiast w tym tygodniu jest dużo deszczu i wiatr i słońce, tak można powiedzieć, z doskoku. Także myślę, że możecie się przygotować na coś takiego, bo z tego co zauważyłem, jeżeli jakaś pogoda jest u mnie, to mniej więcej tydzień, półtorej później jest taka pogoda w Polsce. Tu jest kolokazja Coal Miner. Jeżeli chodzi o słońce, to raczej jej szkodzi, z tego co zauważyłem. Jest Ventricosum Maurelli, te moje dwie sztuki największe. Jak widać, wiatr robi im z liści jesień średniowiecza, ale mimo wszystko i tak wyglądają dosyć ładnie. Ja tam ich nie wkopuję, bo po prostu nie mam na to czasu, a być może w przyszłym roku coś się zmieni w tej sytuacji, zobaczymy. Też nie jestem zwolennikiem wkopywania z tego względu, że one potem rosną duże, potem trzeba je ciąć, no i to tak wolę, żeby sobie urosły troszkę mniejsze, a natomiast żeby sobie radziły bez cięcia. One też moim zdaniem później startują o wiele lepiej, a jeżeli chodzi o cięcie, to nie jestem zwolennikiem. Tu jest jedno z awokado od nasionka, to jak widzicie ma oparzenia słoneczne na liściach. Generalnie przedtem było dużo słońca, teraz jest dużo deszczu, także takie skrajności. Mniejsze z alokazji. Te liście się porobiły takie pożółkłe, chociaż muszę powiedzieć, że ta alokazja moja, największa, matczyna, no to ona tutaj ten liść sięga z prawie 2 metrów. Ciekaw jestem, jakby była wkopana do ziemi, jakby się rozrosła. Dwarf Cavendish, trzymany w domu. Nie wiem, czy to przez te deszcze teraz tak trochę wyblakł, czy po prostu, no. <laughs> Kumkwat. Kumkwatowi by się tu przydało przyciąć liście, to znaczy łodygi w niektóre. Tutaj ventricosum zakupiony w zeszłym roku. Już jak dostał nawozu, to sobie poszedł bardzo ładnie. Natomiast tu jest Dwarf Orinoco. On bardzo szybko rośnie moim zdaniem tutaj, jak na dwarfa. Może to <laughs> nie jest dwarf, zobaczymy. Jeżeli chodzi o Sumatranę Zebrinę Royo, to ona wypuszcza w tym roku następne dwie odnóżki, co można zaobserwować. Trzy nawet bym powiedział. No i tu jeszcze jaka ciekawostkę. Powiem, że te liście pniem matczynym tak jakieś skarłowaciałe są. Czyżby to był znak, że wypuści kwiat? No nic, zobaczymy. Nie, pewności nie mam. Czas pokaże. Black Tie również. No, ja podejrzewam, że w naturze te rośliny są po prostu ogromne, ale jeżeli chodzi o nasze warunki, to szklarnie z reguły są małe, chyba że ktoś sobie wybuduje jakąś dużą 4-metrową, chociaż taki Ventricosum maurelli to może w naturalnych warunkach dorosnąć do nawet 8 metrów, czyli przy takich dużych gatunkach bananów to by trzeba, nie wiem, jaką dużą szklarnię wybudować, żeby to po prostu miało jakikolwiek sens. Także jeżeli chodzi o mnie, to ja się nawet cieszę, że mi te bananowce nie rosną zbyt duże, bo mam potem możliwość zmieścić je w szklarni jakoś. Nie? Maurelli zakupiony w zeszłym roku, ale właśnie nie wiem, czy ja go po prostu nie potnę w tym sezonie i go nie będę propagować. Właśnie, żeby mieć jeszcze więcej Maurelli. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu są natomiast te tamarillo z nasionek. No, jest filmem o tym, jak sieje tamarillo, także osoby zainteresowane mogą sobie obejrzeć. Jeżeli chodzi o zimowane w domu, to żadne nie przeżyło. Po prostu one się pokryły jakąś taką czernią łodygi, no i się im umarło. Natomiast chociaż te w szklarni, to mszyce je atakowały, ale to też nie wiem, czy tutaj właśnie swojej aktywności nie wykazały mrówki, które te mszyce roznoszą, nie? I po prostu poinfekowały rośliny. Tu natomiast jest ice cream w szklarni. Zobaczcie, jaka różnica, jeżeli chodzi o rośliny na zewnątrz, a ice cream, który został w szklarni. To on tutaj po prostu oszalał w porównaniu do tych innych. On nie był za wysoki w tym sezonie, on wyglądał na zwarniałego. A teraz zobaczcie, on tam sięga pod sufit 2,70. No minus doniczka, czyli z 2,40 liczmy.
O, liście są duże, tu dla porównania. Tu jeżeli chodzi o X-Crossa, to ja go wystawiłem na zewnątrz, ale te temperatury ostre tak nie za bardzo mu zasłużyły, tu, że nawet jedna odnóżka padła, także wstawiłem go z powrotem do szklarni i jak widać wypuścił następną odnóżkę. Eksperymentalnie. No, czasami trzeba po prostu obserwować te bananowce, jak one reagują na dane warunki, bo jak nie są przyzwyczajone do patelni, jak było w zeszłym tygodniu, to potem po prostu to wpływa szkodliwie na roślinki. Tu jeszcze właśnie następny z roślin Musa Fig, którą obciąłem z tego względu, że ten pień nie wyglądał zbyt ciekawie i tu jak widzicie wypuszcza nowy i wypuszcza tam następną odnóżkę z boku. A jeszcze trzecią widzę, taką malutką. <laughs> Także po kolei sobie wypuszcza naokoło odnóżki. No i zobaczymy. Chociaż z tego co słyszałem, to w niektórych krajach egzotycznych, jakieś wyspy, to tam właśnie robią w ten sposób, że ucinają główną bulwę, żeby właśnie jak najwięcej odnóżek wyrosło. A jak widać, to się sprawdza troszkę. Tu X-Crossa uciąłem i z głównej bulwy wyrosło. Natomiast tutaj poszło w dwie osobne odnóżki. No i tu następny Dwarf Cavendish, ten z obciętą rośliną matczyną. A jeszcze zapomniałem dodać, że Ice Cream wypuszcza odnóżkę. Przynajmniej w tym odcinku, bo podejrzewam, że być może mówiłem o tym w poprzednim.
To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Życzę udanych wakacji, jeżeli akurat macie wakacje. No a jeżeli nie, jeżeli jeszcze przyjdzie Wam poczekać do wakacji, tak jak i mi, to życzę Wam udanego weekendu, a przynajmniej tego, co z niego zostało. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam, pa!
Oto natomiast ten basioczek wkopany do ziemi, który zostanie na sezon zimowy.